Witam serdecznie z samego rana. Y, smacznej kawusi, I guess. Jest czwarta szesnaście, jak to nagrywam. Miałem iść spać, ale jeszcze przygotowuję sobie buildy, ponieważ dzisiaj się pojawią startery jeszcze ode mnie, jakieś takie wstępne chociaż. Y, będę chciał nagrać też tier listę najlepszych klas na wszystkie shapeshifty, bo pytaliście mnie o to i cały czas pojawiają się komentarze, jak to druid nie będzie najlepszym shapeshifterem. No nie, wydaje mi się, że nie. Były dwa nocne e, patch note'y, takie z zaskoczenia, dziewiątego, który pewnie już widzieliście, i teraz jeszcze wleciało jedenastego, ja sobie to jeszcze odświeżę. I, i teraz mamy faktycznie jedenasty, dziewiąty. Dziewiąty, bardzo prosta sprawa. You now lose five rage per second if you have not taken damage or gained rage in the past four seconds. Więc to jest buff. Tracisz mniej rage'a, pięć zamiast dziesięciu. Jeżeli nie dostałeś albo nie zadałeś obrażeń w przeciągu czterech sekund, a wcześniej traciło się dziesięć, jeżeli nie zadałeś bądź nie otrzymałeś w ciągu dwóch sekund. Więc fakt czterokrotny buff. Dwukrotny, jeżeli chodzi o duration, które, w którym nie tracimy rage'a, i dwukrotnie mniej rage'a tracimy w skali sekund, więc super, bardzo fajna zmiana i to też mi pokazuje, że nie tylko szaman będzie viable pod misia, jeszcze bardziej. Ogólnie duża ilość skilli nie może być już supportowana przez przypadek mistakenly by cooldown support. Szkoda, że Ancestral Cry tutaj też wchodzi w to wszystko, ale no to prawda, Ancestral Cry nie powinien być przez to supportowany, bo tam musisz nabić ten, tę wartość tych podpaleń, flammability i tak dalej, nie? E, więc jak najbardziej ma to sens. I też Ancestral Cry'a tak często nie będziemy wcale prokować na misiu, jak to się wszystkim wydaje. Najrozsądniej to pewnie będzie działało na Smith of Kitavie, paradoksalnie. Pod Fire Spell on Hita, ale o tym w innych filmach. Dobra. Iron Ward, super zmiana. Nova Radius is now six meters. sześć metrów zamiast jeden przecinek osiem. Kumacie? I zamiast od sześćdziesięciu pięciu do stu czterdziestu pięciu procent storuje od stu sześćdziesięciu do czterystu osiemdziesięciu procent. Zobacz, jest to buff za trzydzieści spirita. While active, stores a percentage of the physical damage that is prevented by your armor or other sources of damage reduction. Using this skill releases the stored damage as a Nova of Spikes. Rozumiesz? I to ma stun build-upa, ogromny area of effect i tak dalej. I wcześniej to było jeden przecinek osiem metra, teraz to jest sześć metrów i ma trzykrotnie większy damage. czterysta osiemdziesiąt procent. Ja pierdzielę, nad więcej niż trzykrotnie. I radius ma ponad trzykrotny, no petarda skill. Kto wie, czy nie będziemy chodzić i po prostu przyjmować na łeb. I pod jakieś Thorns buildy może się pojawi jakiś Smith of Kitava, który będzie tym wysadzał cały ekran. Ja bym się wcale nie zdziwił. A Lethal Draw now has bow attacks consume ten percent of your maximum life flask charges if possible to deal added physical damage. Okej, okej, okej. Dobrze, lekka zmiana. Hateforge niestety, mówię niestety, no bo tragiczne. O, kotek przyszedł. Hej, kotuś.
Kładź się do spanka. E, Hateforge Unique now has trzysta do czterystu procent increase armor, więc zajebista zmiana z pięćdziesięciu do osiemdziesięciu, ale patrz na to. Now has gain a random charge on reaching maximum rage no more than once every three to six seconds, czyli daje ci randomowy charge, czyli endurance, power albo frenzy, ale nie częściej niż co trzy do sześciu sekund, jeżeli osiągniesz maksymalnego rage'a. Wcześniej dawał od jednego do trzech charge i to jest ogromny debuff, bo byłyby y, sytuacje, w których dostawałbyś trzy charge od razu, e, czy nawet dwa charge i z pasywką z niedźwiadka miałbyś cały czas charge. Na wywernie miałbyś też cały czas charge, wiadomo, że randomowe, ale dałoby się to pewnie jakoś lekko zmodyfikować jeszcze, no szkoda. E, It now also rolls gain three to six rage on hit, czyli też daje ci teraz od trzech do sześciu rage'a na hicie. No to, no, no nie wiem, spoko, większa defensywa, ale to, co było tu najważniejsze, troszkę deadge, ale pokazywali gameplaye tym druidem i nie wygląda to tak tragicznie. E, Dalej, idole są trochę zmienione i e, Essence of Haste e, dużo mniej attack speeda daje. Macie oczywiście przeliczniki osiem do dziesięciu na leserze, zwykły jedenaście trzynaście i greater czternaście szesnaście, ale na łukach i crossbowach. Na melee weapon jest to unchanged, czyli de facto jest, wydaje mi się, że to jest zmniejszona ilość. Tak, jest to zmniejszona ilość to drastycznie, ululu. Było dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć na bowach i na crossbowach też. Drastycznie zmniejszone dla rangerów. Rabbit Idol też zmniejszony, Rarity pięć procent zamiast ośmiu procent. A, i Essence of Horror dostał też niestety nerfa, zamiast sto procent zwiększonych socketables ym, items, nie? Effect of socketable items, teraz daje sześćdziesiąt procent, czyli jak mamy talizman na attack speeda osiem procent, no to teraz przez tę zmianę będą nam dawały rękawiczki dwanaście procent z Siriusa, a nie szesnaście jak wtedy. Czyli nie dość, że znerfili, że mamy tylko jednego Siriusa zamiast trzech, to teraz jeszcze efektywność Siriusów również została zmniejszona. Oczywiście ma się to też do movement e, speeda w butkach, do sprinta i tak dalej, nie? Więc tak to wygląda. E, Endgame changes. The Arbiter of Ash will now face transition at a lower life threshold and will heal to full during the transition. Oczywiście to chodzi o to, że Arbiter przy e, zmienianiu fazy na drugą mm, uleczy się do pełnego życia i zmieni się, i zmieni się w troszkę innym timingu, prawda? Natomiast jest na to pewien sposób, wystarczy się wylogować i pytanie, czy na Arbitra też działa. Mam nadzieję, że to sfiksują ogólnie, bo na kampanii jest coś takiego, że jak macie fazowe bossy, cytadele i tak dalej, jak się wylogujesz, to kurde, po zalogowaniu boss jest w kolejnej fazie, ale nie regeneruje mu się zdrowie. Tutaj małe zmiany do potworów, ale nic jakiegoś spektakularnego. Jakieś tam spectre costy i tak dalej. Bugfix lekutki przy Explosive Shocie. A i tutaj jest coś ciekawego. Escape Shocik. Duży buff. Duży buff. Aha. Duży buff. Uuu. Ja pokazywałem wam jakiś taki film, jak Escape Shotem przejść pierwszy akt i wydaje mi się, że to będzie mocne.
No, Escape Shot bardzo mocny. Ice Tipped Arrows również zmienione. Cooldown sto pięćdziesiąt M S zamiast trzystu. five Eye Fragments per Empower Attack zamiast trzech. I zadaje dużo większy jeszcze attack damage. Duration dwadzieścia sekund zamiast ośmiu. Ice Fragments Explosion Radius jeden osiem. Ej, dobra, duży buff. I Empowered ataki sprawiają, że masz sto procent phys damage converted to cold damage. Ice Tipped Arrows de facto. W ogóle kurde, ja widziałem, że teraz, zobacz, Ice, Ice Tipped Arrows, Escape Shot i ogólnie boostują Colda. Było gadane, że tylko jest meta cały czas Lightning Arrow, Lightning Arrow albo Poison. Zaraz wam pokażę, że Cold naprawdę dobrze stoi. A no i oczywiście Rhoa, gadaliśmy o tym e, przy okazji podcastu z Jonathanem. Faktycznie teraz sto Spirita zamiast sześćdziesięciu. Więc jednego Heralda de facto traci taki Deadeye bądź Pathfinder, nie? Więc Rhoa sto Spirita teraz rezerwuje. I teraz to są nowe patch noty, które weszły jedenastego. Totem Placement Speed now also scales the speed at which totems emerge. Spoko zmiana. Będą się szybciej pojawiać de facto. Passive tree changes. Cursed Area passive skills on the passive tree has been halved. Now granting ten percent Cursed Area of Effect. Previously twenty. The Zone of Control notable skill now grants twenty. Previously forty, czyli znerfili o połowę A O E na klątwach. But also grants ten percent increased curse magnitudes, previously eight percent, czyli lekutka, dwa procent raptem. The curse area small passives on the Lich and Abyssal Lich now grant fifteen percent increased curse area, previously twenty-five, czyli mocno zmniejszyli wielkość klątw. I ja trochę wiem, dlaczego to jest, wydaje mi się, bo dochodzi ten support, który będzie dodawał damage i wysadzał klątwy. I na Chronomancerce mamy brak limitu na klątwy. Jeżeli jakoś się będzie dało ogarnąć pod klątwy na Impending Dooma może, na spell totemy na przykład, albo zespamowanie bossa klątwami i wysadzenie Hexblastem, który dostał buffa, to może być ciekawe. To jest pewnie po to, żeby nie czyścić sobie Hexblastem tym instantowym mapek, tak jak to było przy Poison Hexblastie od Axa przy okazji chyba zero trzy. No i to znerfili delikatnie, nie? Support changes. Niestety Second Wind już nie może teraz metaskilli supportować. Szkoda, bo o tym mówiłem przy okazji Invokera i tego, jak żeśmy tam się brandzlowali nad tym e, z Pijamem, więc szkoda, szkoda, na podcaście żeśmy o tym gadali. No więc niestety nie może już supportować metaskilli. Second Wind oczywiście co robił? Pozwalał nam rzucać coś dwa razy. Support skills with cooldowns, giving them extra uses of that cooldown and causing them to recover your life when a cooldown is consumed, nie? Widzisz, supported skills have twice as many cooldown uses. Jest szkoda, ale to tam tak naprawdę zmiana, bo zmiana, no zbyt wiele to i tak nie robi na koniec dnia. Skill changes, po raz kolejny wszystkie klątwy, raczej większość najważniejszych. Temporal Chains, Elemental Weakness, Enfeeble, Vulnerability, Despair i Inevitable Agony, czyli nawet ta e, klątwa z Chronomancerki, now has lowered radius scaling for gem level twenty plus, increasing by zero przecinek jeden meters every three levels. Previously every level, więc teraz dwudziesty trzeci, szósty, dziewiąty i tak dalej, dodaje ci dopiero zero przecinek jeden metra. Wcześniej dostałbyś zero przecinek dziewięć na dwudziestym dziewiątym, teraz dostajesz zero przecinek trzy na dwudziestym dziewiątym.
Duży nerfik na A O E na klątwach, więc klątwy mogą być mocne, skoro tak nerfią. Przed czasem. These changes are accompanied by a rework to Doedre's Undoing by changing it from scaling of intelligence to instead scale based on the supported curse level. Okay. This open up the build without having to be intelligence stacking. Czyli oni to wszystko znerfili pod Doedre Undoing, żeby nie musieć y, robić int stackera, a mimo wszystko mieć A O E. No dobra, poczekaj. Supported curse skills create hazardous areas which explode when enemies enter them. Ty, nie widziałem tego wcześniej. Cursing enemies and dealing chaos damage based on your intelligence. Czyli teraz to jest based on curse level. O kurwa! Ej, to chronomancerka będzie niezła. Uuu, u, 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 panowie i panie, to chronomancerka pod nielimitowaną ilość klątw. Tylko weź to rzucaj wszystko, kurde. No ale wciąż not bad. Jak się będzie dało jakoś te klątwy ogarnąć z czegoś, żeby to kastować w miarę szybko, to nawet, nawet nieźle. Firestorm now deals, e, ok, większy fire damage i większy fire damage na skalowaniu, dużo większy, dwukrotnie większy, większy radius. Fire Infusion sto procent increase damage. Ej, bardzo mocny buff, ale co teraz tutaj? Plus półtora metra zamiast jeden przecinek osiem, ok, to nie jest duża zmiana. Fire Infusion now grants sto procent increase bolt frequency, previously dwieście, czyli wolniej spadają de facto na infuzji, ale mają sto procent więcej damage'a i dwukrotnie de facto więcej, no tak, flatowego jeszcze, yo. Cold też dużo większy damage. I Lightning również większy damage, dwukrotnie. Kurczę, no dobra, Firestorm widocznie nie był grany, ja pod to próbowałem grać i widziałem, jak ten damage wygląda, więc teraz double to limit, więc trzy Firestormy, może, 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 może nawet będzie niezły. Mówię, Stormweaverka ma potencjał. Mirage Archer, dziesięć sekund cooldowna, Jezus Maria. You can now have multiple Mirages active at once. Ok, i zwiększyli mu duration, to nieźle. No longer reset by dodge rolling, ok. Ty, no ciekawe to jest, że można mieć kilku ich. Może, może z jakimś wielokrotnym użyciem, overabundance jakiś, właśnie Second Wind. Mortar Cannon adjusted e, attack animation to being later after summoning the cannon, ok, czyli po prostu animacja się troszkę później odpala po przywołaniu. I Oil Nade bardzo dużego buffa dostał, zobacz, sto dziewięćdziesiąt trzy do czterysta osiem procent, wcześniej to było siedemdziesiąt siedem do sto sześćdziesiąt trzy procent. Ogromny buff damage'a. I teraz słuchaj tego. Oil Ground now has once ignited, Oil Ground adds, czyli jak jest podpalony, to ta ziemia podpalona tego Oil Grounda dodaje sto pięćdziesiąt procent of this attack's fire damage, czyli ognistego damage'a jako damage do Ignite'a. Jestem ciekaw, jak to będzie działało dokładnie, bo to wydaje się być porąbane, jeżeli to zestakujemy dobrze z tą Zionącą wywerną. Oil Nade'a rzucasz, żygosz tym olejem jeszcze i to podpalasz i to jeszcze się stakuje do Ignite. No nie, ciekawe, no. I jeszcze slows enemy movement speed czterdzieści procent zamiast dwudziestu procent, więc też dwukrotny buff, zajebiście. Item changes. Curse area of effect mods on jewels has been reduced. No to po raz kolejny A O E zmniejszane, wiadomo. Wiadomo już też dlaczego. Timelessy bardzo mało dają, od trzech do sześciu, wcześniej dawało od sześciu do dwunastu, ogromny debuff. Kurde. A wiadomo też Adorned na to wpływa i tak dalej, ale jestem ciekaw, jak dużo będzie robił ten support, szczerze, wiecie? Bo to strasznie dziwne, że aż tak wszystko zmniejszają tylko i wyłącznie do Address Undoing, ale możliwe, no. Możliwe, że to będzie miało sens. E, dalej, Unique Item Changes. Sense of Silk Blink skill now has three cooldowns uses previously one. To uważam jest ciekawa zmiana, bo ta klata jest e, interesująca. Sense of Silk Shrouded Vest to jest właśnie taka oklatka na Evasion Rating i ona daje manę, Dexa, Inta, Fire Resa, e, cooldown recovery rate'a i masz Unique Blink Sand. Widzisz? Grant skill level five Blink. To jest na szesnasty level klata. I teraz masz klatę na szesnasty level, która ma cooldown recovery rate'a większego i masz triple blinka, w sensie trzy staki blinka, nie? Do którego jeszcze możesz dodać sobie second winda i tak dalej. To jest ciekawy case. Może być niezła na początek, nawet na alty, żeby szybciej się poruszać po mapie, przy speedrunie jakimś aktów później. Spoko opcja. I dalej, Prism Guardian has now one percent increased spirit reservation efficiency of buff skills per sto maximum life instead of plus one to maximum spirit pen per twenty-five maximum life. I nie wiem, jak to będzie w przeliczniku wyglądało. Prism Guardian now has plus fifty to spirit jeszcze, nie? Więc jak reservation ogarniemy, tylko sto życia, no pytanie, ile będziemy mieli życia. Liczmy, taka normalna postać ma około trzech koła, dajmy na to, dwóch i pół koła liczmy, nie? To dwadzieścia pięć procent Spirit Reservation Efficiency to jest. Nie jest źle, w sumie jakbym nawet uzbierał trzydzieści procent z trzech ka życia, no to na takim Heraldzie jedna trzecia, no wiadomo, że bez punkcika może dziewięć tam per Herald, nie? A, no to to jest sporo, o ile to na Heraldy też działa, ale powinien, chyba Herald ma dopisek buff. Jeżeli nie, no to wszystkie te aury trzydziestospiritowe będą kosztowały dwadzieścia bądź dwadzieścia jeden i jeszcze daje pięćdziesiąt spirita, no nie jest to zły wybór. Wcześniej przy dwóch i pół K life'a, czy trzech K life'a, nie no to było, dawałoby sto spirita to. Ale może jakieś wysoko skalujące postaci z życiem nagle osiągną jakieś horrendalne ilości rezerwacji skilli i nic nie będą kosztowały. Mo-, zobaczymy, no może jakiś aura stacker będzie. Cholera wie, na razie się nad tym nie zastanawiałem. E, Bug fixes, fix a bug where Fire Infusion stats were not applying to ice and lightning bolts of Firestorm. Ok, czyli teraz to naprawili, czyli Firestorm jeszcze więcej damage'a, bo naprawiony jest bug. Fixed several bug. Tu są ogólnie zmiany z zdobywaniem charge'y dodatkowych. Aha, aha, aha. No wiadomo, Resonance Keystone.
Conduit Keystone, wiadomo, fixed a bug where Vaulting Impact and Thunderous Leap could not be animation cancelled. O! O, widzisz, to ciekawe jest. No jestem ciekaw, czy to nie będzie forma wypełniania sobie jakiejś opcji A O E i stakowania jeszcze powerów po drodze przy Flicker Strikerze, zobaczymy. Ja mówiłem, że fajnie, jakby to się dało skracać, no i dzień dobry, mamy to. I dalej mamy, to są te rzeczy, o których wam mówiłem, Ice Nova przede wszystkim. Cold Infused Ice Nova Explosion and Chill Ground Radius are now cztery osiem zamiast trzy dwa, ogromny buff do A O E. No połowa de facto. Cold Infused Ice Nova now deals. Na początku ciula się zmienia, ale na końcu osiemdziesiąt w piku więcej, więc troszkę buff do damage'a na Ice Novie. Raise Zombies. Creating a zombie from a power charge now also grants two additional non-empowered zombies. Empowered zombie now deals tyle damage'a zamiast sto. Widzisz? Czyli dostał już na piątym levelu buffa, a w piku dwa i pół krotnie więcej będzie bił Empowered Zombie z Power Charge. Umasz, czyli tworzy ci zombiaka empowerowanego i jeszcze dwa dodatkowe nieempowerowane z Power Charge. No to będzie ciekawy take i ciekawy case. Nie wiem, jak zombiaki były mocno grane, ale może to być jakaś forma semi-builda takiego, jak był na szkielety w poe jeden, nie? Jak damy radę jakoś dużo trupów generować, spoko. Incinerate został zmieniony mocno. Damage per second, aha, i teraz słuchaj. Ignited Ground Duration is now eight seconds zamiast cztery. I teraz now has ignites from a single use of this skill compound if not from ignited ground. I teraz słuchaj. Quality now grants dwadzieścia procent more ignite duration zamiast magnitude'a. Dziwnie, ale okej. Now gains seven to two milliseconds of fuel per mana spent. Previously ten to five, czyli dużo mniej fuela spalamy. Now can store up to five seconds of fuel, previously ten seconds, czyli okej. <laughs> Czyli mamy mniej paliwa, mimo że no okej. No longer has fifty percent less ignite duration. No longer has inflicts eighty percent less flammability magnitude. Now ignites as though dealing sixteen to twenty-four damage at level nine. Previously osiemdziesiąt do stu dwudziestu. Scaling to osiemdziesiąt trzy do stu dwudziestu czterech, wcześniej do sześciuset dwudziestu dwóch, więc dziwnie. Incinerate Fuel can no longer be gained while using Incinerate. Incinerate ignites every seventy-five milliseconds. This will be described on the skill gem in the future patch. I teraz cholera wie, jak to rozumieć, bo tu strasznie dziwnie damage jest liczony, dużo mniejszy, prawda? Ale tutaj masz jeszcze damage per second y, dodatkowo w ten sposób doliczony i to będzie przypominało bardziej e, taki typowy docik skill E, trzymany z jedyneczki, jak na to patrzę, i to może się strasznie dziwne wydawać, ale chyba docelowo będziemy dużo szybciej tym palić, nie? Więc będą mniejsze on-hity, ale ten Ignite, jeżeli to się będzie jakoś inaczej skalowało, inaczej nakładało, tak jak to mówili przy okazji zionięcia wywerny, to to może wyjść dużo lepiej damage'owo finalnie, chociaż tutaj wygląda strasznie dziwnie, nie? A jest y, czwarta czterdzieści, więc nawet mi się teraz nie chce tym bardzo rozkminiać, natomiast jak przejdziemy do Incinerate'a kiedyś przy okazji buildów, to na pewno się tym zajmę i nad tym pochylę, bo grałem Incinerate'em zero trzy. Ice Shot, ogromny buff. Now converts osiemdziesiąt procent of physical damage to cold damage zamiast siedemdziesiąt procent, dziesięć procent buff do converta. Cone Angle, czyli wielkość rożka, czy tam A O E, jest zwiększony o pięćdziesiąt procent. Masz dwadzieścia pięć procent more freeze build-upa i teraz tak, sto siedemdziesiąt osiem do trzysta czterdzieści cztery procent attack damage zamiast sto siedemdziesiąt trzy dwieście dziewięćdziesiąt sześć, więc pięćdziesiąt procent praktycznie w piku na dwudziestym levelu dostał damage'a po prostu. Quality now grants zero do trzydziestu procent magnitude of chill inflicted. Wcześniej dawał attack damage'a dwadzieścia procent, no ale to wiadomo, że wciąż mamy lepszy attack damage po prostu, prawda? Więc jeszcze masz chill magnitude'a, więc zajebiście. I teraz y, Shards now has fires dziewięć do jedenastu, dziewięć jedenaście, nieźle. Projectiles zamiast sześć do ośmiu, więc dużo więcej proji jeszcze. Jeszcze te shardy biją w piku sto czterdzieści cztery zamiast dwieście trzydzieści cztery procent, więc stuprocentowy buff do damage'a. Moja Ice Shot Deadeyka, którą grałem, pod Tailwinda, pod Forka, pod yy, Tangle Toe, nie, nie pamiętam, jak się nazywał ten kurwa łuk. Wiecie który, ten, co ma Always Fork, Always Change, coś takiego, czy Always Fork, Always Pierce. Zaraz go znajdziemy, bo nie wytrzymam. Silver Tongue, o! Ten łuczek będzie niezły pod to, widzisz? On ma dobrego kryta, w miarę dobrego flat fiza, e, licza, life i manę i masz Arrow Pierce All Targets After Forking. To ma. Taki ma dopisek. I Arrow, Arrows Fork po prostu zawsze, nie? E, zajebiste to będzie, więc Ice Shot wraca do łask. No i Oil Grenade, wiadomo, cooldown cztery sekundy zamiast pięciu i to, co było wyżej napisane, nie? Duration dłuższy o sekundkę, większy damage, dużo większy i reszta, którą przeczytaliśmy wyżej, więc zajebiście. No Ice Shot ciekawy. Jestem ciekaw tego Raise Zombie, jak to będzie wyglądało, ten Empowered Zombie, i jestem ciekaw Incinerate'a samego w sobie po tych nowych przelicznikach. Tyle. Krótko i na temat, jeszcze to odświeżę, czy coś nie doszło szybko, ale raczej nie. Raczej nie. Tyle z mojej strony, jesteście na bieżąco, oczywiście subskrybuj kanał, obserwuj. Dziś będzie jeszcze tier lista do shapeshiftów, taka z głową, z podejściem rozsądnym. Będzie mój, powiedzmy, że starter, taki krótki planerek wrzucę, odpalę później streama, więc się zobaczymy. Nigdzie nie uciekajcie, będzie jeszcze tona filmów. Do zobaczenia później. Cześć.